Izajasz czterdzieści osiem. Izajasz czterdzieści osiem, trzeci werset. Bóg mówi: <clears throat> rzeczy przeszłe od dawna zwiastowałem, z moich ust one wyszły i zapowiadałem je. Nagle wykonałem to i spełniło się. Czy Bóg jest jedyną istotą, która mówi o rzeczach, zanim one przyjdą, albo daje nam obietnice rzeczy, które mają przyjść. Czasami dawno, czasami to trwa wieki, czasami trwa lata, czasami trwa miesiące, a czasami może trwać minuty, ale wychodzą one z Bożych ust, są zapisane w Jego Słowie, zapowiadane przez proroków, albo Bóg mówi do naszego serca. I Słowo mówi, że, że Bóg w końcu to wykonuje. I tu jest użyte słowo nagle. Nagle wykonałem to i spełniło się. Nagle wykonałem to i spełniło się.
Halleluja. My żyjemy w świecie, którym jest światem e, widzialnym, rzeczywistym. Żyjemy e, w tej rzeczywistości widzialnej, w której jest czas, jesteśmy ograniczeni w, ograniczeni w, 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 w czasie i jest też, istnieje materia fizyczna. Tak jak mówi e, list do Koryntian, drugi list do Koryntian, Paweł mówi cztery osiemnaście, nam, którzy nie patrzymy na to, co widzialne, ale na to, co niewidzialne, albowiem to, co widzialne, jest doczesne, a to, co niewidzialne, jest wieczne. Czyli mamy te dwa wymiary, w którym żyjemy. My mamy ten świat materialny, ograniczony w, cie- w czasie. Jest też świat niewidzialny. Ten świat widzialny jest doczesny. On przeminie. Ten świat niewidzialny jest na wieki. A to, co widać na zewnątrz, to jest moje ciało. Ono jest doczesne. Ono będzie żyło, jeśli Jezus nie wróci, przynajmniej sto dwadzieścia lat w zdrowiu. Bo taka jest obietnica Boża dla mnie i dla każdego człowieka, który wierzy. A jeśli Jezus nie wróci wcześniej, ale w końcu każde ciało nie odziedziczy Królestwa Bożego. Żadne ciało. Krew, ciało nie, odziedziczy, nie, nie odziedziczą Królestwa Bożego. Ale to, co jest we mnie, prawdziwa ja, to jest mój duch, który ma duszę. I tego nie widać. Ale to istnieje. Moja dusza i mój duch we mnie. To jest wieczne. Tak samo dusza każdego człowieka jest wieczna i od tego, jak, jaki jest jego stosunek do Boga i usprawiedliwienia, które Bóg zarządził na tej ziemi, będzie zależało od tego, gdzie będzie przez całą wieczność, prawda? I teraz ten świat um, duchowy ma olbrzymi wpływ na ten świat materialny. Tak naprawdę hmm, wszystko, co zostało stworzone na świecie, w świecie materialnym, wszystko, co widzimy, zostało stworzone ze świata duchowego. Hebrajczyków jedenaście, a wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy. Inne tłumaczenia mówią, jest materią, jest substancją, na którą mamy wyobrażenie, jest przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy.
Wszak jej zawdzięczają przodkowie chlubne świadectwo. Przez wiarę poznajemy, że wieki, światy zostały ukształtowane słowem Boga, tak iż to, co widzialne, nie powstało ze świata zjawisk. To, co widzialne, nie powstało ze świata materii. To, co widzialne, powstało z tego, co niewidzialne. Um, kiedy zasadzamy ziarno w ziemi, wyrasta z tego na przykład pomidor, jest owoc i widzimy go, ale to, z czego on wyrasta, nie widzimy go, bo on jest w ziemi. Tak samo jest ze światem duchowym. Um, światy zostały, nasz świat rzeczywisty został stworzony i cały czas jest stwarzany i przez rzeczywistość duchową, i tą dobrą, i tą złą, której nie widzimy, a która ma potężny wpływ, decydujący wpływ na to, co się dzieje na ziemi w każdej sferze życia ludzkiego, od polityki poczynając po zdrowie kończąc i tak dalej. Więc świat duchowy ma olbrzymi wpływ na to i cały czas my tworzymy naszą rzeczywistość. Ten świat duchowy, którego nie widać, stwarza owoc w postaci świata materialnego. Przez wiarę i przez słowo, które mówimy, bo tak Bóg stworzył świat. Bóg stworzył świat z substancji, wiary miał, widział, jak to ma być i powiedział, niech się stanie światłość, niech się stanie zwierzę, niech się stanie człowiek i tak się stało. To, co Bóg powiedział, to się stało i w taki sam sposób do dzisiaj to wszystko jest stwarzane.